Siemanko, dzisiejszy odcinek jest taki trochę nietypowy, ponieważ no 5 minut temu Olisty wrzucił na swój kanał swoją szesnastkę, co nie? Okej, pewnie pomyślicie, co z tego? No okej, zejdźmy do opisu. Nominacja, Hubixer. No okej, skoro mnie nominuje, to nagrajmy sobie reakcję na to. Oczywiście link dał.
Siema, jestem Olisty. To jest moje Hot 16 Challenge. Dziękuję, Karol, za nominację. Nie bierzcie tego na poważnie, jest to tylko w celach charytatywnych, żebyśmy wygrali z koroną. No i lecimy z moją szesnastką. No, let's go. Siema, jestem Oliwier, dla niektórych Olisty. Hot 16 powitamy z zajebistą strefką. Może nie za dobrze śpiewam, ale zrobię to i elo. Nic z tym nie zrobię, ale w sumie mi to jedno. Link w opisie masz do zbiórki, wpłacaj siano dla lekarzy. Gram sobie tu w Minecrafta na Dragonie, klepię się i pozdrawiam całą gildię Bait. Lubię sobie jeść parówki z ketchupem i z musztardą. Nie mam co nawijać, więc powiem sobie flex. Już
XD.
za chwilę nominacje będą dobre, no i słabe. 16 by nie było, gdybym nie powiedział, że David Umban.
Powiem tak, no da się słuchać, no na pewno no, słyszałem gorsze jakieś, więc ta może być. Nawet.
No i to była moja szesnastka. A moje nominacje to Maciek, MC Maciek, Tobix, Hubixer, Norbisiek i Antuś bez Iwonki. No i ja wam dziękuję, siema.
Dobra. A więc ta szesnastka, no może być. Mogła być lepsza, ale taka też może być. Zostawcie lajka, żeby szybciej cię usłyszeć. 20 lajków pod tym odcinkiem i jutro wlatuje je szesnastka na kanale. Więc pozdro i do jutra.